Jeśli czujesz, że podczas kwarantanny czoło zdziwiło Ci się trochę albo może zezłościło, to zapraszam Ciebie do wspólnego rozluźnienia czoła. Może zlikwidujemy też trochę zmarszczek przy okazji. Musisz mieć przygotowane czyste ręce i czoło musi być raczej suche, czyli bez żadnego kremu, olejku, bez substancji poślizgowych. No i teraz zaczniemy od rozluźniania czoła na linii włosów. Będziemy robić takie małe eski. Będziemy mijać palce kawałek po kawałku, przesuwając te palce tak o pół centymetra może. Przesuwamy jeden w górę, drugi w dół i tkanki pomiędzy tymi palcami będą nam tworzyły literę S i odbicie lustrzane litery S. Podróżujemy po całej linii włosów i teraz zastanów się, czy wszędzie tak samo czujesz tą skórę i tkanki pod palcami. Możliwe, że będą takie miejsca, że te palce będą mijały się łatwiej, będziesz wyraźnie czuła, że duży fałd skóry nabiera Ci się między palce. To znaczy, że tam jest dosyć luźno i możesz tam spędzić mniej czasu. Jeśli natomiast trafisz na takie miejsce, ja je mam pośrodku czoła, w którym te palce mijają się mniej płynnie, ten fałd skórny między palcami jest mniejszy, to możesz tam spędzić troszkę więcej czasu. Robisz to te eski, robisz te eski tyle, ile chcesz tak naprawdę, do momentu, w którym poczujesz różnicę, czyli mm, zobaczysz, że w porównaniu z tym, co było wcześniej, skóra przesuwa, przesuwa się płynniej, łatwiej, że na przykład między palce nabiera się więcej tej skóry i tkanek. Jak już rozluźnisz sobie tą linię włosów, to przechodzimy do rozluźniania czoła. Ustabilizujemy sobie palcem na linii brwi i ciągniemy drugą ręką tkanki czoła, mięśnie czoła nad linię włosów. Przekraczamy tą linię włosów mniej więcej o centymetr. Śmiało ciągniemy w górę. Przechodzimy też na środek czoła. Możemy wracać. Po prostu poczuj, co masz pod palcami. Jeśli czujesz, że jest już miękko i miło, to przechodzisz na drugą stronę. Zamieniasz ręce, tak będzie wygodniej. I ciągniemy czoło w górę, przekraczamy linię włosów. No i znowu, jeśli czujesz, że ta ręka nie płynie tak gładko, że skóra się załamuje, to spędź w tym miejscu troszkę więcej czasu. Jak już rozluźniłaś czoło, to przechodzimy na linię tej bruzdy złości. Jeśli akurat masz tam zmarszczkę, no to w tym miejscu właśnie powtarzasz te eski tak samo, jak te, które robiłaś na linii włosów. No i znowu spędzasz na tych zmarszczkach tyle czasu, żebyś czuła, że może skóra, tkanki w tym miejscu zaczęły się swobodniej ruszać, przesuwać, że właśnie ta fałda tej skóry między palcami jest taka luźniejsza, może trochę większa, może łatwiej ją nabrać. No jak już czujesz, że rozmasowałaś te bruzdy złości, to jeszcze przykładasz dwa palce, rozjeżdżasz je powoli, no i też takim powolnym ruchem, wcale nie dociskając mocno, przesuwasz palce na zewnątrz do linii źrenicy Albo nawet do końca brwi. No i powtarzasz to sześć razy, osiem albo tyle, ile czujesz, że jest dla Ciebie w porządku. I na sam koniec tą część dłoni przykładasz na linii bruzdy złości, czyli między brwiami. Wyobrażasz sobie, że przykleiłaś tą rękę do czoła i robisz takie małe kółka. Najpierw w jedną, no a potem w drugą stronę. I już. Czoło rozluźnione, też trochę zaczerwienione. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.